Rozwiąż nierówność podwójną. Wartość bezwzględna z x odjąć dwa jest mniejsze od trzech i jest mniejsze od wartość bezwzględna z x odjąć jeden i dodać jeden. Jak się rozwiązuje takie nierówności podwójne? Tak naprawdę możemy traktować je jako właśnie dwie, gdzie to będzie pierwsza nierówność, czyli zapomnijmy o tym, a druga nierówność, no to będzie ta, czyli zapom- zapominam o tym. Pierwszą przepisuję. X odjąć dwa wartości bezwzględne jest mniejsze od trzech. Druga nierówność to jest trzy mniejsze od wartość bezwzględna z x odjąć jeden i plus jeden. To są dwie nierówności. Tylko bardzo istotne jest teraz to, co tu wstawić między tymi nierównościami. Są dwie możliwości. Albo spójnik lub, albo spójnik i. Więc pytanie jest takie podstawowe, czy te dwie nierówności mają być spełnione to lub to, czy mają być spełniona, ma być ta nierówność i ta nierówność. No, jest to to jest dość konkretnie określone, więc spójnik musi być i. Musi być spełnione i to, i to. To będzie ważne, bo rozwiążemy tę nierówność, rozwiążemy tę, ale na końcu musimy znaleźć część wspólną. Przechodzimy do tego rozwiązania. Rozwiążemy może za pomocą interpretacji. Jest gotowe do narysowania. Tu jest wielkość dodatnia. Liczbą, którą musimy zaznaczyć, jest liczba dwa. Odległość to jest trzy. Ponieważ w tym znaku nie ma równa się, więc te punkty nie spełniają tej nierówności. Tu będą kółeczka puste. Jakie to będą liczby? dwa plus trzy to jest oczywiście pięć. dwa odjąć trzy minus jeden. I ostatnia rzecz, mniejsze. Szukamy takich xów, których odległość od dwójki jest mniejsza niż trzy. Są to te punkty pomiędzy tymi liczbami minus jeden i pięć. A zatem chodzi nam o ten dokładnie O ten dokładnie przedział. Zatem tu rozwiązaniem jest x należy od minus jeden otwarty do pięć otwarty. To jest rozwiązanie tej nierówności. Przechodzimy do drugiej. No tak dość nieładnie to wygląda, ponieważ wartość bezwzględna jest po prawej stronie, więc albo przerzucamy wszystko zmieniając znaki, ewentualnie chyba ciekawszą metodą byłoby to, że możemy odczytać z tej strony. No i spójrzmy, gdybym odczytał z tej strony, to miałbym tak. Wartość bezwzględna z x odjąć jeden i dodać jeden, czyli to, i czytam z tej strony większe od trzech. Większe od trzech. Teraz jedynkę przerzucam na drugą stronę. No trzy i odjąć jeden to będzie dwa. No możemy to znowu za pomocą tej metody zrobić albo algebraicznie. Algebraicznie wyglądałoby to tak. Wartość bezwzględna z w jest większa od a wtedy, gdy w jest większe od a, czyli widzimy tak jak bez kresek, ale przy znaku większym spójnik będzie teraz lub, a druga wersja jest taka, że przepisuję w, zmieniam znak nierówności na przeciwny i zmieniam znak tej liczby. Czyli raz przepisuję bez niczego, za drugim razem zmieniam znak i zmieniam znak liczby, ale przy znaku większym albo przy większym bądź równym jest spójnik lub. Przy znakach mniejszych byłby spójnik i. Więc teraz patrząc się na to rozwiązanie, to jest nasze w, tak zakreślę, to jest nasze w, to jest nasze a. Pamiętajmy, tak rozwiązujemy dla liczb dodatnich. I wtedy byłoby, patrząc się na to, uzyskałbym x odjąć jeden jest większe od dwa lub i nadal x odjąć jeden, zmiana znaku mniejsze i zmiana znaku liczby minus dwa. I teraz rozwiązujemy te dwie nierówności. Przerzucamy minus jeden na prawą stronę, będzie x większe od trzech, a tu będzie x mniejsze, jak to przerzucę, to będzie minus dwa i dodać jeden, czyli będzie minus jeden. No i spójnik nadal lub tutaj jest pomiędzy nimi. Narysuję to na osi.
Występujące liczby trzy oraz minus jeden. Ta nierówność to jest od trzech otwarty do plus nieskończoności, to od minus jeden, ale w lewą stronę, to jest ta nierówność. I bardzo istotne to, co mówiłem, spójnik lub, czyli cokolwiek jest zakreskowane, należy do sumy. Czyli tu rozwiązaniem jest x należy do zbioru od minus nieskończoności do minus jeden otwarty, suma od trzech otwarty do plus nieskończoności. I tak, mamy rozwiązanie tej pierwszej nierówności. To jest tu. Mamy rozwiązanie tej drugiej nierówności. Tej nierówności mamy wynik tu. Ma być iloczyn tych dwóch rozwiązań. Więc musimy te dwa rozwiązania narysować i znaleźć część wspólną. Czyli teraz narysuję nową oś liczbową, na której podsumuję to wszystko. Jakie liczby występują? Minus jeden występuje, piątka i trójka, czyli tak naprawdę trzy liczby występują. Minus jeden, trzy i pięć. Pierwsze rozwiązanie. Przedział otwarty od minus jeden do pięciu. To jest rozwiązanie pierwszej nierówności. Rozwiązanie drugiej. Od minus nieskończoności do minus jeden, otwarty, czyli też kółeczko puste, suma od trzech otwarty do plus nieskończoności. Narysowałem wyżej i oczywiście pokreskuję w innym kierunku. To jest to pierwsze rozwiązanie. Drugie rozwiązanie na tym poziomie.
I tak jak mówiłem, nierówność ta podwójna jest powiązana ze spójnikiem i, czyli szukamy części wspólnej. Na pewno część wspólną widzę w tym przedziale od trzy do pięć otwarte. Ale tutaj się jeszcze schodzą. I teraz pytanie jest takie, czy sama liczba minus jeden należy do tych rozwiązań. Tak naprawdę nie należy ani do tego rozwiązania, bo tu jest przedział otwarty, ani do tego. Jedynie w przypadku, gdyby tu było domknięcie i tu też, to sama liczba minus jeden też należałaby do rozwiązania. A tak częścią wspólną jest tylko przedział od trzy do pięciu. Ten przedział jest rozwiązaniem tej nierówności podwójnej. Takie było polecenie: rozwiąż nierówność podwójną i w tym miejscu jest właśnie to rozwiązanie.